Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to 489 odcinek podcastu BSS bez tajemnic, który ponownie nagrywam w Albanii. Tak, to już jeden z ostatnich dni mojego pobytu w tym pięknym kraju na Bałkanach, ale mam dla Was jeszcze jeden temat, bo podczas tego pobytu nie nagrywałem jeszcze Wam niczego na temat przestrzeni coworkingowych. Tak, oto o coworkingu na falach podcastu BSS bez tajemnic również czasami Wam opowiadam. Szczególnie polecam wysłuchanie wywiadów z osobami pracującymi w różnego typu coworkach. Tym razem nie będzie wywiadu, tym razem to mój własny, nazwijmy to albański research i posłuchajcie, co znalazłem dla Was w odniesieniu do coworkingu. W zasadzie to muszę Was skierować tylko do jednego miasta, czyli do Tirany, bo nie znalazłem informacji na temat coworków w innych miastach albańskich, natomiast w Tiranie mamy takich coworków 9. I mało tego, Albańczycy zrobili bardzo fajną rzecz, a mianowicie stworzyli sobie stronę internetową, która nazywa się coworker.com i na tej to stronie macie wszystkie informacje, które dotyczą przestrzeni coworkingowych dostępnych w Tiranie i tychże wspomnianych 9 biur. Podam Wam ich nazwy. Cowork Zone, Art Coworking Tirana, Colab, Destil, My Office Albania, Dutch Hub, InnoSpace Tirana, AS Tirana Hotel oraz Coworking Space on Tirana. Tak, takie nazwy noszą te różnego typu przestrzenie. Nie są one wielkie, są raczej, no nazwijmy to, ograniczonej przestrzeni i głównie specjalizują się w biurkach na godzinę, albo w zasadzie nie na godzinę, tylko na dniówki. I taka dniówka, słuchajcie, jest tańsza niż u nas w Polsce. Ja doszukałem się tutaj takich cen, które nam pokazują, że za mniej więcej 36-37 zł możecie mieć już dostęp na cały dzień do takiego biura coworkingowego na terenie Tirany. Czym one się charakteryzują? Wejdźmy sobie w pierwszy z brzegu, czyli Cowork Zone. Jeżeli sobie wejdziemy w taką zakładkę dotyczącą konkretnie tego jednego biura coworkingowego, no to zobaczymy, że przestrzenie biurowe mieszczą się raczej w budynku klasy B, no może nawet C, ale wszystkie stacje są ładnie przygotowane, wyposażone w komputery, biurka, krzesła. Co prawda widzę tu jakieś zakratowane okna, więc mam nadzieję, że to jakaś bezpieczna okolica. No i mamy na tej stronie podane informacje, że to biuro znajduje się w centralnej części miasta. Jest otwarte w godzinach 7 rano, 8 po południu od poniedziałku do piątku, w soboty od 7 do 8, od 7 rano oczywiście do 8 po południu, natomiast w niedzielę jest zamknięte. I tak jak sobie szybko przeskakiwałem pomiędzy tymi różnymi biurami coworkingowymi, to powiem Wam, że większość z nich w niedzielę jest zamknięta. Tak.
Większość z nich w niedzielę jest zamknięta, natomiast w ciągu tygodnia roboczego wszystko wygląda w porządku. Co one zapewniają? Większość zapewnia nam dostęp do szybkiego internetu. Oczywiście są to biura ogrzewane, ale też i z klimatyzacją. W każdym z nich mamy kuchnię, mamy też tak zwane personal lockers, czyli szafki dla osób, które chciałyby tam coś przetrzymywać. No i w ramach cateringu serwowana jest darmowa woda. Gdybyśmy chcieli się dowiedzieć, gdzie takie centrum coworkingowe się znajduje, no to oczywiście na tej stronie coworker.com mamy też dołączone informacje w postaci mapki. Tak, i jest dokładny adres podany, gdzie to biuro się znajduje oraz jest też napisane, że jest to 5 minut od transportu publicznego. Tak, takie informacje są tutaj pokazane. Co jest ciekawe, to strona coworker.com zawiera informacje nie tylko na temat biur coworkingowych albańskich, tirańskich, ale również z innych krajów. Zobaczmy sobie, jak wygląda inna przestrzeń, a mianowicie taka, która nazywa się Art Coworking Tirana. No przepiękna przestrzeń, typowy cowork, kolorowy, duże przestrzenie, bardzo ciekawe zdjęcia przynajmniej, które są tutaj prezentowane. I co ten cowork nam tutaj oferuje? Zaraz sobie zobaczymy. No, mamy tutaj oczywiście znowu szybki internet, klimatyzacja, mamy też dużą chill-out areę i to na zdjęciach rzeczywiście widać. Natomiast to, co jeszcze jest taras zewnętrzny, a w ramach cateringu, słuchajcie, można poza darmową wodą kupić sobie alkohol oraz przekąski. Takie różne dziwne rzeczy oferuje nam ta przestrzeń coworkingowa, natomiast też tutaj jest znacznie więcej informacji. Widać, że to już jest obiekt, który znacznie lepiej jest przygotowany do obsługi swoich użytkowników, no bo mamy tutaj także informację, że można na miejscu skorzystać z Airbnb, czyli są jakieś mieszkania, które można sobie wynająć do spania. Oprócz tego prysznice mamy też przestrzeń na eventy, którą można sobie wynająć, a oprócz tego dostęp do drukarki, skanera, kopiarki czy też projektora. Takie rzeczy są tutaj obecne na terenie Art Coworking w Tiranie. Natomiast w odniesieniu do jeszcze cateringowych różnych rzeczy, no to mamy tutaj darmową herbatę, ale kawę już trzeba sobie kupić. Herbata, powiem Wam, że w Albanii jest bardzo popularnym trunkiem i tutaj rzeczywiście wszędzie można na ulicy kupić tirańską, w zasadzie nie tirańską, albańską herbatę, więc chyba to jest jakiś ich trunek narodowy. No i tutaj to jest jedno z nielicznych biur coworkingowych, które pracuje od poniedziałku do niedzieli w godzinach 8 rano, 10 wieczór. Tak, Art Coworking Tirana wygląda na bardzo zaawansowaną przestrzeń coworkingową. A to jeszcze zobaczymy sobie jakąś jedną taką, wybiorę dla Was coś tutaj, coś co się nazywa InnoSpace Tirana.
W InnoSpace Tirana, jeżeli sobie wejdziemy, no tutaj ładne przestrzenie, wszystko przygotowane zarówno do pracy indywidualnej, pracy w grupie, miejsca do sal spotkań, przez członków tegoż biura oceniane na 5 gwiazdek, bo tutaj rankingi również są dostępne i to biuro jest również dostępne przez cały tydzień, ale już ma zróżnicowane godziny. O ile od poniedziałku do piątku będziecie mogli tam wejść od 9 rano do 8 wieczorem, to w soboty już od 9 rano do 6 wieczorem, zaś w niedzielę od 10 rano do 4 po południu. Co oni nam tutaj dają? Ci się chwalą z kolei, że mają, słuchajcie, biurka pod zregulowaną wysokością oraz ergonomiczne krzesła. Mają też przestrzeń chilloutową oraz zewnętrzny taras. Tutaj nie ma mowy o Airbnb, <laughs> tam to mnie zaskoczyło, ale w ramach różnego typu, nazwijmy to, elementów, z których można tutaj skorzystać w ramach tego coworku, macie dostęp do kuchni, pokoju ze Skype'em, czyli już jakaś dedykowana kamerka musi tam być i ekran. Oprócz tego szafki do zamykania swoich własnych rzeczy, darmowa woda, ale już alkohol i snaki również możliwe są do kupienia, ale mają tutaj darmową kawę i darmową herbatę, a oprócz tego mają też inne rodzaje kawy, które można sobie kupić, czyli zakładam, że przelewowa jest za darmo, a jakaś tam bardziej kombinowana w postaci jakichś różnych naparów kawowych, to już trzeba będzie sobie to zakupić drogą kupna. Co mamy jeszcze? Mamy tutaj informację, słuchajcie, że mają przestrzeń do piłkarzyków takich pokojowych, ale też, że jest to biuro przyjazne dla psów i kotów i mają też darta. Kurczę, to jest niesamowite, jak różne rzeczy można sobie tutaj znaleźć na tej stronie coworker.com. Myślę, że to jest strona, którą warto będzie sobie przeglądać i to nie tylko pod kątem poszukiwania biur coworkingowych w Tiranie, ale też i ogólnie, bo tak jak patrzę sobie na tą stronę, to powiem Wam, że mamy tutaj dostęp do biur z całego świata. Tak, ciekawą rzecz zrobili producenci strony Coworker. Zobaczcie, na takim wyjeździe nawet do Albanii można się dowiedzieć, że jest taka strona jak coworker.com. Tyle, co ja będę Wam zabierał więcej czasu. Ja się tutaj szykuję już do pływania w basenie, ale gdybyście poszukiwali biur coworkingowych w Tiranie, no to wskakujcie sobie na stronę coworker.com. Tu macie zdjęcia, opisy, ratingi, ceny, wszystko, czego potrzebujecie. No i dla podsumowania 9 biur do Waszej dyspozycji na terenie Tirany. Tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcji tego podcastu, a ja się z Wami już będę witał w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy jeszcze z Albanii, czy z Polski. Zobaczymy. Na razie, cześć.